Dzień dobry Państwu, Kontrast Plus, Paweł Wanie, kłaniam się. I dzisiaj razem z nami jest starosta powiatu radomskiego, pan Waldemar Trelka. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie starosto, ostatnio jak rozmawialiśmy, to było jeszcze we wrześniu, mówił pan o zaprawieniu w boju, jeśli chodzi o walkę z koronawirusem, no i stwierdził pan, że wówczas nie ma mowy, żeby powiat radomski znalazł się w strefie żółtej, czy tym bardziej czerwonej. No niestety zaprawienie w boju ani powiatowi, ani krajowi nie pomogło. Jesteśmy wszyscy w strefie czerwonej. Dodatkowo przed nami widmo kwarantanny narodowej. Co zatem zawiodło według pana?
No, ja przede wszystkim odnosiłem się do tego, co działo się wtedy, w tamtym czasie, a w tamtym czasie, jak pamiętamy, powiat radomski nie był w tak zwanej strefie czerwonej i to była ta informacja, którą pan powtórzył, troszeczkę nadinterpretując, sugerując, jakobym deklarował, że już nigdy w przyszłości takiej sytuacji w powiecie radomskim nie będzie. Na taką sytuację oczywiście nie mamy wpływu, ale faktem jest dzisiaj to, że rzeczywiście cała Polska tak naprawdę dzisiaj to strefa czerwona, choć chyba już te określenia są nieaktualne. Przed nami być może, oby nie, zamrożenie całej gospodarki i wszystkiego tego, co nam się źle kojarzy z wiosną. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie. A jeśli chodzi o zaprawienie w boju, tak, trzeba to dzisiaj używać. Ten bój jest jeszcze bardziej intensywny, jeszcze bardziej wymagający. My w naszych szpitalach przede wszystkim mamy szpitale covidowe, bo szpital w Iłży został zadysponowany 97 łóżek jako praktycznie cały szpital covidowy. Również w Pionkach od 15 listopada część szpitala, bo my mamy ten szpital rozrzucony w kilku miejscach, ale na ulicy Harcerskiej, a dokładnie 52 łóżka, będzie realizowało zadania covidowe i w tym sensie nasze doświadczenia z wiosny, myślę, będą procentować, choć oczywiście wolelibyśmy wszyscy mieć inne doświadczenia i stać przed innymi wyzwaniami dzisiaj, ale mam nadzieję, że ten czas w powiecie radomskim będzie czasem z punktu widzenia starosty i samorządów, czasem, w którym po prostu damy radę, bo przecież nie mamy na to wpływu, kiedy COVID przyjdzie, jak mocno zaatakuje, ale z pewnością możemy się do niego przygotowywać i realizować te obowiązki, o których mówiłem przed chwilą.
To może ja tylko dopowiem, że nie implikowałem, że to już nigdy się nie wydarzy, że powiat będzie w strefie czerwonej. Bardziej mi właśnie chodziło o to, że no może to zaprawienie w boju pozwalałoby przypuszczać, że do tego po prostu nie dojdzie lub nie tak szybko. Ale zostawmy to.
Poruszył pan temat szpitala w Iłży. Chciałem nawiązać do tego nieco później, ale skoro już zostało to przywołane, tak jak pan wspomniał, decyzją wojewody został przekształcony w placówkę, w której izolowani i leczeni są pacjenci z COVID-em. No ale inni pacjenci też są przyjmowani i przede wszystkim są to nagłe wypadki. I tutaj na państwa profilu na Facebooku można przeczytać, że jeśli chodzi o te nagłe przypadki, wliczamy w to kobiety w ciąży, które nie zdążą dojechać do innego szpitala. No, pomijając już, że chyba ciężko stwierdzić trafnie, czy kobieta zdąży dojechać do innego szpitala, nim urodzi, to w Iłży odmówiono przyjęcia kobiety w ciąży, która miała dodatni GBS, oznaczający nosicielstwo paciorkowca B, który może stanowić zagrożenie dla płodu. Jak pan to skomentuje?
No, skomentuję to w taki sposób, że jeśli to się działo już w czasie, kiedy ten szpital był szpitalem covidowym, to jest pewne, nie chcę powiedzieć usprawiedliwienie, ale zrozumienie sytuacji, bo nasze karetki, czy karetki, które są w dyspozycji szpitala zarówno jednego, jak i drugiego, a są zadysponowywane do różnego rodzaju przypadków, są takimi sorami, bym powiedział, na kółkach. I to w tym miejscu i na tym etapie rozstrzygają się pewne decyzje co do tego, gdzie który pacjent ma być zawieziony. Trudno mi się oczywiście odnosić do tej konkretnej sytuacji, bo naprawdę nie znam jej na tyle, żebym tutaj wypowiadał się jako medyk, bo przecież nie jestem medykiem, a już na pewno nie mogę się wypowiadać na podstawie tego, co pan mówi, nie kwestionując oczywiście tego, co pan mówi, natomiast nie znając całego kontekstu. Co do zasady zgadzam się, wszyscy pacjenci bez wyjątku muszą mieć, czy powinni mieć gwarancję tego, że jeśli COVID jest problemem, to inne problemy zdrowotne nie mogą być w tym momencie zapomniane czy odłożone na święty nigdy, bo choroba i czas, w którym ona przychodzi, nie zależy od nas.
Wspomniałem na początku, że jest przed nami wizja drugiego lockdownu. No ten ma już miejsce w Anglii i tam ludzie wyszli na ulicę, żeby zaprotestować. Doszło także do starć z policją. Nie obawia się pan podobnego scenariusza u nas?
Obawiam się tak po ludzku rzecz biorąc, bo ja rozumiem wszystkich przedsiębiorców, wszystkich, którzy psychicznie po prostu też nie dają rady. Od dzieci, które chodzą do szkoły albo nie chodzą do szkoły, a przecież wszyscy jesteśmy ludźmi, którzy potrzebują innego kontaktu z drugim człowiekiem, czy firmy właśnie, które, przypomnę, na wiosnę ponad 110 milionów złotych udało się przekazać tym firmom, mikro i makroprzedsiębiorcom, osobom samozatrudnionym na różnego rodzaju wsparcie w kontekście COVID-u i tego pierwszego lockdownu, który miał miejsce na wiosnę. Rozumiem, że no, budżet państwa i przecież nie oszukujmy, ma swoje ograniczenia i w nieskończoność nie można planować deficytu, bo w pewnym momencie gospodarka, każda gospodarka na świecie tego nie wytrzyma. Mam nadzieję, wierzę w to głęboko, że przetrwamy ten trudny czas, że te wszystkie problemy nie będą implikowały w przyszłości różnych sytuacji, które będą związane z zamykaniem firm, z wygaszaniem działalności gospodarczych. Rozumiem, naprawdę rozumiem wszystkich tych, którzy się niecierpliwią. Mogę tylko apelować, nie ja pierwszy, pewnie nie ostatni, aby jeszcze ograniczać się, aby jeszcze zwracać uwagę na dystans, na maseczkę, na to wszystko, o czym przecież od rana do wieczora, od miesięcy słyszymy. No i mam nadzieję, że gospodarstwa i przedsiębiorstwa wytrzymają ten trudny czas. Cóż mogę więcej powiedzieć.
Mhm. A pojawiają się zarzuty z różnych stron, że niejako przespano ten okres wakacyjny, okres letni, kiedy tych zakażeń było relatywnie mało, na to, aby się przygotować do tej drugiej fali zakażeń, z którą się obecnie mierzymy. Pan podziela te uwagi, czy uważa, że jest inaczej?
Proszę pana, nie popełnia błędów ten, kto nic nie robi. Siedzi z boku i jest w loży szyderców. Zawsze można taką pozę przyjąć, tylko jeżeli mówimy o tym, że 110 milionów złotych tu, w naszym regionie, a w skali całego państwa to są miliardy złotych. Był taki czas, kiedy dziennie 2 miliardy zostało wypłacone. To tamten czas sprawił, że po pierwsze nie wygaszono miejsc pracy, po drugie czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień w sposób naturalny, bo temperatura, bo również wszyscy, którzy znają się na tego typu kwestiach, mówili, że jeśli przyjdzie druga pandemia czy druga fala, to przyjdzie na jesieni, a w związku z tym to odbicie także gospodarcze, także psychiczne było nam wszystkim potrzebne. Czy można było więcej zrobić? Pewnie można było więcej. Zawsze można zrobić więcej i lepiej, tylko no, konia rzędem temu, który przewidział wszystko. Pamiętam takich wizjonerów, którzy ogłaszali, że według swoich danych, bliżej nieokreślonych i ekspertów, którzy suflują takie rozwiązania, według tych danych ten mądry człowiek z telewizji, z Sejmu opowiadał, że ma informację, że jakoby na jesieni zupełnie będzie już po wszystkim. Można by było iść w tę stronę oczywiście i się wyzłośliwiać, ale myślę, że rząd polski nie idealnie, ale optymalnie realizuje te wszystkie wyzwania, ucząc się również od innych, bo przecież pamiętajmy, że nikt nie jest doskonale mądry w tej kwestii. Uczymy się od innych, najlepiej na błędach innych i myślę, że te wszystkie propozycje, chociażby z ostatnich dni dotykające oświaty i funkcjonowania szkół, ale także tej drugiej tarczy antykryzysowej dla przedsiębiorców będzie, nie chcę powiedzieć nadrobieniem czasu, ale będzie reagowaniem w porę, bo tak jak mówiliśmy o naszych szpitalach powiatowych, które stają się covidowe, tak przecież słyszymy o Stadionie Narodowym i o wielu miejscach, gdzie to wszystko jest realizowane dzisiaj. Wydaje się, że głównym problemem są ludzie, czyli lekarze, czyli personel medyczny, bo obiektywnie jest ich mało, ale też, no, z przykrością muszę to powiedzieć, bardzo nieliczne, ale jednak są postawy lekarzy, które wiem, że tu się narażę, wiem, że muszę się ugryźć w język, ale jeśli mamy być szczerzy, to zaczynajmy również od siebie, od własnego środowiska. Więc jeśli są lekarze, którzy zachowują się trochę, niektórzy, powtarzam, jak ten przysłowiowy żołnierz zawodowy, który jest w jednostce i pasuje mu być żołnierzem zawodowym, ale w momencie, gdy jest wojna, on mówi nie, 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 to ja się wypisuję z wojska, to w takim razie taka postawa nie jest najlepszą postawą i ja wierzę, że te wszystkie zwolnienia, które są wypisywane przez lekarzy innym lekarzom, niekoniecznie związane z COVID-em, a związane generalnie z obawami, bo to też są ludzie, mają prawo obawiać się COVID-u, mają prawo obawiać się tego, że są już w wieku podeszłym, bo często lekarze niestety w Polsce to średnia wieku jedna z najwyższych w Europie, powiedzmy sobie szczerze, i tak po ludzku mają prawo, ale powtarzam, to jest ich zakres obowiązków również w kontekście wyzwań, jakie przed nimi stoją i wszyscy, personel medyczny, ten niski, ale i ordynatorzy, dyrektorzy dziś powinni stać w pierwszym szeregu, a my powinniśmy ich wspierać.
Przysięga Hipokratesa zobowiązuje. To powiedzieliśmy sobie o szpitalach, wspomniał pan już o przedsiębiorcach, to tak bym jeszcze prosił o kilka zdań podsumowania. Jak zatem wygląda sytuacja w powiecie radomskim, jeśli chodzi o ilość zakażeń, właśnie stan szpitali, stan przedsiębiorców, pracę starostwa, pracę innych instytucji, które no muszą sobie z tą sytuacją radzić. Jakie tutaj decyzje zapadają, jakie kroki są podejmowane?
Klasycy mówią, sytuacja jest dynamiczna i rzeczywiście sytuacja jest dynamiczna, bo każdego dnia praktycznie czy w starostwie tutaj dowiaduje się, że ktoś jest chory, ktoś planuje powrót z choroby covidowej za 3 dni, a dziś zabiera go karetka pogotowia, bo stan się pogorszył. Także takie przypadki mamy wśród naszych pracowników. Wiele osób jest na kwarantannie. Cieszę się, że wojewodowie zrywają kwarantannę dla lekarzy właśnie. Jeśli nie są lekarze plusowi, to ich pobyt na kwarantannie jednak jest pewnym ogromnym obciążeniem dla systemu, bo ta ich absencja w pracy powoduje, że ta wydolność jest na dużo niższym poziomie. Jeśli chodzi o Powiatowy Urząd Pracy, o którym pan wspomniał, to ciągle środki na wsparcie dla przedsiębiorców są, ale przecież nie tak dawno ukazała się informacja publikowana przez naszego rzecznika, a ogłosił ją pan dyrektor Sebastian Morawski, że wracamy albo nie wracamy. Proponujemy pracę na dwie zmiany, tak, do południa i popołudnia.
po południu z przerwą godzinną, po to, żeby te zmiany wzajemnie nie miały ze sobą kontaktu, po to, że jeśli w jakimś pokoju, gdzie pracuje 2-3 osoby, jedna zachorowała, to automatycznie cały pokój czy cały zespół nie jest w izolacji czy na kwarantannie, ale część ta popołudniowa czy dopołudniowa może realizować zadania. I w ten sposób oczywiście realizujemy pewne wyzwania na bieżąco i w tej chwili jesteśmy, godzinę temu skończyliśmy zarząd powiatu, gdzie formalnie już uchwaliliśmy projekt budżetu na rok 2021, ponad 200 milionów złotych. Taki jest budżet, dochody, wydatki, troszkę deficytu, planujemy to pokryć z kredytu, ale przede wszystkim planujemy inwestycje. Powiat radomski w 2021 roku, powtarzam to zdanie, ale ono jest prawdziwe. Będzie, mam nadzieję, kolejnym rekordowym rokiem, jeśli chodzi o zakres inwestycji, szerokość inwestycji, jeśli chodzi o kilometry dróg, jeśli chodzi o szpital w Pionkach, ale i w Iłży, jeśli chodzi o COM, Centrum Opieki Mieszkalnej, jeśli chodzi o Chwałowice, bo tam planujemy również za kilka milionów za chwilę rozstrzygnąć przetarg na dostosowanie tego obiektu pod potrzeby specjalnego ośrodka wychowawczego, bo przypomnę, 18 dzieci już tam w tej chwili przebywa, ale potencjał jest co najmniej na 80, nawet do 100 osób, pod warunkiem, że to dostosujemy. Mamy środki własne na to, żeby ten przetarg, mam nadzieję, rozstrzygnąć. Mógłbym tak długo opowiadać, bo oprócz tej choroby i tej pandemii, oprócz tych problemów i pewnej psychicznej takiej sytuacji niełatwej dla nas wszystkich, my musimy myśleć o przyszłości, wierząc, że ten czas normalny wróci i nasz powiat będzie jednym wielkim placem budowy, tak jak to się działo w 2019 roku, również w 2021.
No, muszę się przyznać, że mówiąc szczerze, pan starosta troszeczkę mnie wyczuwa, jeżeli chodzi o pytania, bo właśnie miałem zamiar przejść do inwestycji, no więc nie pozostaje mi nic innego, jak to zrobić. Mamy listopad. To jest miesiąc, w którym w Radomiu powinna zostać oddana do użytku Aleja Wojska Polskiego. No na pewno wielu zmotoryzowanych na to czeka. Natomiast nasz widz, pani Agnieszka, zwraca uwagę, że w tym miesiącu miała zakończyć się budowa odcinka drogi Jedlińsk-Przytyk. Tymczasem na placu budowy nie ma ani jednej koparki. Jaki jest powód wstrzymania prac i kiedy zakończy się ten remont? Czy coś wiadomo?
Wiadomo oczywiście, dlatego że umowy są podpisane, jeśli chodzi o zakończenie zadań przez wykonawców do końca listopada. Rzeczywiście Wieniawa, Przytyk, Jedlińsk, Budromost, firma Budromost realizuje tą inwestycję i w tej chwili tam jest cisza, chwilowa cisza, tylko dlatego, że właśnie, że ta firma, i my to rozumiemy tak po ludzku, musi nadrobić pewne zaległości związane z realizacją inwestycji na Wojska Polskiego w Radomiu. Mamy tą świadomość, bo COVID również przewidział, albo inaczej państwo polskie przewidziało również takie sytuacje w prawie, że jeśli wykonawca ma różne opóźnienia wynikające obiektywnie z tego, że ma absencję w pracy, jeśli chodzi o pracowników i inne tematy związane z COVID-em, opóźniają mu obiektywnie realizację zadania, to ma określony czas dłuższy na realizację tego zadania. Firma Budromos nie powołuje się na takie zapisy w naszym przypadku, ale w porozumieniu z nami chwilowo zeszła z budowy. Już w czwartek, w piątek powinny wrócić tam koparki, powinna być realizowana inwestycja. Mam nadzieję, że pogoda na to pozwoli, bo to też jest ważny temat. Ona w tej końcowej fazie, jeśli chodzi o inwestycje budowlane, drogowe, dyktuje pewne warunki, bo pewna nawierzchnia, ta końcowa, musi być realizowana przy dobrej atmosferze, jeśli chodzi o opady deszczu. Jednym słowem, znam temat, budowa będzie ukończona do końca listopada, a dziś można powiedzieć za naszą zgodą i akceptacją firma przeniosła swoją aktywność na Wojska Polskiego do Radomia.
Rozumiem. Bardzo dziękuję za wyczerpującą odpowiedź. I jeszcze zostając na chwilę przy drogach, drugie pytanie. Otóż pani Natalia z kolei pyta, czy droga w miejscowości Sukowska Wola będzie wyremontowana?
Będzie realizowana również, jest realizowana, nie wiem dlaczego to pytanie, być może chwilowy jakiś słabszy dzień mógł być na budowie i ten ruch nie był obserwowany do końca listopada, jak powiedziałem, te dwa, ale inne jeszcze zadania w Wierzbicy chociażby i trzy zadania, które zaproponowaliśmy na jesieni, dodatkowe zadania zrealizujemy, czy wykonawcy zrealizują w tym roku, bo przypomnę, 17 zadań, tyle zaplanowaliśmy na rok 2020 na 26,5 miliona złotych. W praktyce tych zadań przybyło i zakres finansowy wzrósł do prawie 41 milionów złotych. To pokazuje, jak ambitnie rozszerzyliśmy swoje zadania, dołożyliśmy środków, pozyskując te środki z zewnątrz i dzisiaj finiszujemy, jeśli chodzi o inwestycje. Jeszcze raz, cieszę się, że jest pogoda i nie mamy żadnych problemów ze Stradbukiem, z firmą Budromos czy z innymi firmami, które są na budowach i mam nadzieję, że kolejne przetargi, które planujemy w styczniu, w lutym ogłosić po to, żeby rozstrzygać kolejne zadania na 2021 rok, będą również cieszyły się zainteresowaniem. A nie przypadkiem mówię o styczniu, o lutym, bo mamy taką praktykę, myślę, dobrą, która się sprawdza, że zadania ogłaszane w zimę do realizacji w ciągu wiosny czy lata idą za mniejszą kwotę, znacznie mniejszą niż kosztorys, bo wtedy jest to ssanie, mówiąc tak nieładnie, na robotę przez wykonawców dużo większe, a w związku z tym nasza pozycja jako tego, który oferuje konkretne miliony do zarobienia, jest dużo lepsza.
No to ja miałem finiszować naszą rozmowę pytając o specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Chwałowicach, ale o tym pan starosta już powiedział. No to na zakończenie inne pytanie. Jeśli chodzi o ten przyjęty budżet, z czego najbardziej się pan cieszy? Z którego podpunktu? Może jeżeli chodzi o jakąś konkretną inwestycję na przyszły rok?
Cieszę się, choć jest parę znaków zapytania, ale ja powtórzę swoje powiedzenie, zresztą radzieckie. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. My troszeczkę zaryzykowaliśmy, wpisując pewne zadania i zaznaczając tylko wkład własny, tak jak na przykład Centrum Opieki Mieszkalnej. Mam nadzieję, że uda nam się pozyskać 3 miliony złotych na wybudowanie tego COMU, Centrum Opieki Mieszkalnego w Krzyżanowicach. Środki własne mamy zagwarantowane. Wniosek został złożony, przeszedł formalną drogę bardzo pozytywnie i jestem dobrej myśli. Jeśli chodzi o Chwałowice, pan wspomniał, 4,5 miliona złotych mamy środki własne. Jeśli chodzi o inwestycje drogowe, rządowy program Funduszu Dróg Lokalnych, również złożyliśmy wnioski, mam informację od strony formalnej, wszystko zostało zaakceptowane, więc trzeba się spodziewać, że powinniśmy być na liście do dofinansowania. Jeśli chodzi o szpital wreszcie w Pionkach, pamiętajmy, trwa realizacja pierwszego etapu za 16 milionów złotych. Złożyliśmy wniosek, znowu o tym mówię, ale też zagwarantowaliśmy środki własne, jeśli chodzi o Fundusz Inwestycji Lokalnych na 28 milionów złotych, bo 56 milionów złotych około te trzy etapy budowy szpitala w Pionkach będą nas czekały. Pamiętajmy również, że Fundusz Inwestycji Lokalnych, ta pierwsza tarcza antykryzysowa, gdzie dostaliśmy 11 milionów 102 tysiące, to jest też duży zastrzyk gotówki dla nas, gdzie traktujemy te pieniądze jako środki własne i dzisiaj nawet o godzinie 9 miałem kontakt ze starostami z całej Polski, bo jestem w konwencie starostów, jeśli chodzi o Związek Powiatów Polskich. I zgłosiłem, myślę, bardzo zrozumiałą taką interpelację czy propozycję, abyśmy my, starostowie, zabiegali o to, aby ta tarcza antykryzysowa, która pojawiła się w sierpniu na naszych kontach, mówię to o powiecie radomskim, przypomnę jeszcze raz, 11 milionów ponad złotych, to jest więcej niż wszystkie powiaty razem w byłym województwie radomskim, a więc żeby ta tarcza antykryzysowa dla samorządów była jeszcze raz do dyspozycji w 2021 roku po to, żebyśmy mogli po pierwsze zapewnić sobie dochody, bo one będą jednak niższe w 2020 i 2021 roku z powodu COVID-u, a po drugie perspektywa środków unijnych, mam nadzieję, zacznie się i będziemy mogli aplikować o te środki w perspektywie 21-27, ale tam też będą potrzebne środki własne. Innymi słowy, naprawdę, proszę Państwa, panie redaktorze, chwalę się, ja wiem, że to troszeczkę tak brzmi, no bo któż nas ma pochwalić, jak my sami siebie nie będziemy chwalić, ale to są weryfikowalne informacje, jeśli chodzi o cyfry, o fakty, o daty, o inwestycje i o pozyskiwanie środków, bo powiem coś kontrowersyjnego, nie sztuką jest wybudować cokolwiek za własne środki, a już na pewno nie jest sukcesem wziąć kredyt. Sukcesem jest pozyskać środki zewnętrzne, włożyć w to jak najmniej pieniędzy własnych i osiągnąć cel. To we wszystkich tych przypadkach nam się udaje, bo oprócz Funduszu Dróg, oprócz różnych programów, jeszcze zawsze zwracam uwagę i dziękuję wszystkim wójtom, burmistrzom za to, że chcą z powiatem, ze starostą, z zarządem powiatu współfinansować zadania na terenie tych gmin. Stąd te inwestycje tak szerokie, tak bogate i to jest, myślę, wielki sukces powiatu.
No, ja myślę, że jeżeli jest się czym chwalić, to trzeba się tym chwalić. I cóż, życzę wobec tego, żeby udało się pozyskać te dofinansowania zewnętrzne i żeby zarówno pogoda, jak i wszelkie inne czynniki nie przeszkadzały w realizowaniu inwestycji. Panie starosto, serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę i podzieleniem się tutaj ze mną i z widzami telewizji Zebra wszystkimi informacjami. Dziękuję serdecznie i zdrowia życzę. A Państwu dziękuję, a Państwu życzę już przyjemnego popołudnia.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego.
To był Kontrast Plus. Moim i Państwa gościem był Waldemar Trelka, starosta powiatu radomskiego. Dziękuję raz jeszcze. Miłego dnia. Do usłyszenia.